Siemano, z tej strony PredonD, a dzisiaj nagrywam kolejny odcinek. Dzisiaj będzie znowu z Aternosa. No i dzisiaj wam pokażę trochę z, no, z konfiguracji pluginów. Zapraszam do oglądania. Dobra, więc przechodzimy do Aternosa. Zagraj. Ja już jestem zalogowany na serwerze mojego kolegi teraz. Na jego przykładzie to pokażę, bo tutaj sobie już zacząłem podstawową. Przechodzimy do plików. No i tutaj mamy dużo pluginów, dużo, dużo. I myślę, że zaczniemy od Essential. Przechodzimy do I L. Zaczynamy. Chyba najdłuższy plugin. E, tutaj mamy kolor e, ników operatorów. Jak ktoś ma O P A, to domyślnie ma nick czerwony, a nie biały, tak jak każdy inny gracz. No i tutaj na non można zmienić sobie, żeby był też biały. No i będę wam tam co któreś wyjaśnił, takie najważniejsze. Tutaj mamy długość niku maksymalną. Mamy takiego interesu. Tu mamy czas, jaki musi minąć między komendą teleport T P. W skrócie, czyli na przykład jak się tepamy, no to musimy poczekać powiedzmy tam dziesięć sekund czy ileś tam. Mamy tutaj. Tu jest to do T P, no a tutaj mamy do Home'a, T P i tak dalej. No czyli w sumie tu mamy tylko do teleportacji gracza, tutaj tylko do domów i różne takie. Tutaj mamy do centrum bloku, do środka bloku. Mamy czas oczekiwania między komendą heal. Co tu jeszcze jest? Tu spawn, spawn mob limit, czyli ile mobów możemy komendą spawn mob maksymalnie przywołać. Tutaj możemy włączyć, czy jeśli, <clears throat> jeśli mamy pełny ekwipunek i wyrzucimy coś, no to wtedy... Nie, czekajcie. <laughs> Źle, źle, źle. No, jeśli mamy pełny ekwipunek i sobie komendą przywołamy jakiś, jakąś rzecz, to ona wtedy nam wypada z ekwipunku. Albo nie. Tutaj jest, czy, po, czy wysyłać powiadomienia, jeśli nie ma żadnych maili, czyli wiecie, to nie, you have no mail, czy coś takiego. Myślę.
Które są mało istotne, bo których sam jeszcze nie do końca, sam nie do końca rozgryzłem, no to wam nie będę pokazywał. Tłumaczył, bo to nie ma sensu według mnie. Tutaj mamy użycie tabliczek, czyli wiecie, jak mamy na przykład do warpu tabliczkę, czy do losowej teleportacji, no to wtedy czekamy na przykład cztery sekundy między pod, po kolejnym kliknięciem. No. Tutaj nam usuwa tryb Boga po wyjściu z gry. Usuwa albo nie. Tryb Boga, jak nie wiecie, to jest komenda ukośnik God. Wtedy jesteście jakby nieśmiertelni po prostu. Auto A F K, no to jest po ilu sekundach ktoś dostaje A F K tryb. No a tutaj jest wyrzucenie. Jak jest minus jeden, znaczy, że nie wywala w ogóle. I tam na A F K po iluś sekundach może wyrzucić. Tutaj możemy wyłączyć podnoszenie y, rzeczy przez A F Ków, tak powiem. No i tutaj możemy anulować A F K, jeśli się poruszymy albo coś zrobimy. <clears throat> Tutaj możemy swoją wiadomość do dołączenia napisać, albo do wyjścia. Patrzę. Maksymalne prędkości poruszania się, latania. Co tu jeszcze jest? Essentials Home. Tutaj mamy ile domów może dana klasa zrobić. Default to jest gracz, że trzy, V I P pięć, a staff no to jest administrator pięć, dziesięć, sorry. To jest takie coś, że kompas prowadzi się jakby do domu, a nie na... do pierwszego domu, a nie na północ po prostu, żebyście mogli trafić. No tutaj są pieniądze, to jest waluta, maksymalny stan konta, minimalny stan konta. <clears throat> Minimalne przelewy tu są, ile można minimalnie przelać komuś. Eee, tutaj mamy format na czacie, czyli że wiecie, nick gracza i wiadomość. Możemy też dać grupę, prefiks i tak dalej. Ale nie musimy tego tu dawać, bo to mamy w innym pluginie, który też myślę dzisiaj pokażę. No tutaj mamy takie pierdoły, nie wiem do końca do czego mają służyć. Tu jest spawnowanie mobów. Eee, tutaj jest, tutaj są obrażenia od upadku i od P V P. Żeby na przykład jak spadniesz, no to żeby nie, żeby nie zabierało ci życia i tak samo tutaj, że od pioruna, że od ognia, żeby nie było obrażeń. Możemy wyłączyć sobie pogodę na świecie.
Builda nie rozgryzłem jeszcze. O, tutaj mamy na... Yy, jak ktoś wejdzie po raz pierwszy na serwer, no to możemy tutaj wiadomość ustawić. Yy, kit, który dostaną w pierwszym wejściu do gry. Możemy się respawnić w domu. No i jak ktoś dołącza, no to może też do spawn pointu się. Okej. No i z konfiga to by było tyle. Mam nadzieję, że coś zrozumieliście. Teraz kity. <clears throat> Bo najwięcej osób pyta się o kity. W niektórych wersjach kity, jak widzicie, są w osobnym pliku kits kropka I M L, ale w niektórych, po prostu w Essentials, w tym konfigu jest tak, takie coś. W tym konfigu jest dokładnie takie, takie samo coś, tylko po prostu to jest tam. I teraz tak, tutaj mamy kit. Tutaj jest nazwa kitu. Tutaj jest czas y, oczekiwania, który trzeba odczekać przed kolejnym użyciem. No i tutaj mamy rzeczy. Kamienny miecz, kamienna łopata, tutaj są ilości. Tutaj mamy zaklęcia, imię. To jest tylko do kolorku jakby co, więc się nie przejmujcie. No i lore to jest właśnie opis. Czyli jakby pod itemem. Okej. Jakoś tak nie chcę specjalnie za dużo robić, bo nie mam za dużo czasu dzisiaj. Jeśli was to interesuje, to zaraz będę gdzieś jechał na cały dzień. Kończyć powoli. Ale jeszcze wam pokażę na szybko, jak się robi rangi. Wchodzimy w Power Ranks, plugin, Ranks, Ranks, I M L. I tutaj mamy rangi. Tu jest nazwa rangi, gracz. To są światy, w których są te rangi: World, Nether i The End. Permisji nie trzeba tu ustawiać, można w Permission X. Inter, Interface to jest też do końca. Prefiks, no to to jest na czacie, jak się wyświetla. I wiecie, to jest to, co mamy, to wam pokażę w niku. My wiecie, gracz na zielono, PredonD, siema. I to jest coś takiego. To jest kolorek. No i zresztą tak samo. Kolor czatu. Ok, więc ja już na dziś kończę. Myślę, że wszystko zrozumieliście. Do zobaczenia. Cześć.